Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale. Dziś chciałem wam przedstawić zmiany, jakie zostały dokonane w modyfikacji Horn of the Abyss, jeżeli chodzi o frakcję Conflux. Miasto Wrót Żywiołów zostało dodane w rozszerzeniu Armageddon's Blade. No i co by tu dużo nie mówić, w dniu premiery ta frakcja była mocno niezbalansowana, ale modyfikacja Horn of the Abyss nie tylko poprawia balans, jeżeli chodzi o tę frakcję, ale także wprowadza szereg zmian graficznych, dodaje nowe obiekty, nowy teren natywny dla tej frakcji, co pokażę Wam w dzisiejszym materiale. A więc co, zaczynamy omawianie. To, co teraz widzicie na ekranie, jest to oryginał, czyli Heroes 3 The Shadow of Death. Jak możecie zauważyć, mamy tutaj bohaterkę Lunę, która jest właśnie w mieście. No i widzimy terenem natywnym w oryginale dla Confluxa była po prostu trawa, czyli ten sam teren, który jest dla zamku i dla bastionu. Teraz sobie to przełączymy na Horn of the Abyss, no i widzicie, tutaj mamy zupełnie inny, nowy teren. Wyżyny też jest taki trochę zielonkowaty, ale no jest nowy, odświeżony. Ten teren mi się w ogóle bardzo podoba. Ten teren ma również swoją dedykowaną ścieżkę dźwiękową. Zobaczcie, że jak przełączamy sobie jeszcze to między tymi wersjami, to widać, że zmienił się także portret bohaterki. Jest taki jakby bardziej oddalony. No i pewne szczegóły tutaj też zostały zmienione. Widzimy też nowy obiekt, ale o tym za chwilę. Cóż, to byłby taki podstawowy aspekt wizualny, który rzuca się na pierwsze takie spojrzenie, czyli zmiana właśnie terenu natywnego z trawy na całkowicie nowy teren dedykowany frakcji Conflux, czyli wyżyny. Widzimy, że teren zewnętrzny, że wygląd zewnętrzny miasta też się zmienił, wygląda zupełnie inaczej. Jest taki bardziej skompresowany. Jeżeli wpiszemy sobie kod za chwilę na budynki i będzie cytadela i zamek, no to też dojdą dodatkowe wieże. Dobrze, zacznijmy sobie od Firebirda może, bo te zmiany tutaj są dość istotne. No i teraz jesteśmy tutaj na oryginale. No i co? Firebird tutaj kosztował 10 tysięcy sztuk złota, 10 kamieni, 10 drewna i 10 rtęci, czyli ten budynek był w sumie stosunkowo tani. Co prawda droga do niego była dość długa, ale budynek w sumie był dość tani. A w modyfikacji Horn of the Abyss wygląda to w następujący sposób, że ten koszt został zwiększony, czyli mamy o 10 garków jakby więcej i o 5000 sztuk złota więcej, czyli 15 tysięcy. Zmiany, jeżeli chodzi o Feniksy, dotyczą również przyrostów, bo jakby Feniks w podstawowej wersji to była właśnie taka bardzo duża moc Confluxa w oryginale. Podstawowy przyrost był plus 2 i dodatkowo zamek 2, czyli mieliśmy 4 Feniksy tygodniowo. No to było bardzo, bardzo dużo, nie? Rekompensowało to jakby te statystyki średnie Feniksa. Ja za chwilę wam pokażę, jak to zostało rozwiązane w Hocie, bo oni jakby całkowicie tego nie porzucili, ale jakby trochę to zmienili. Dobra, przejdźmy sobie jeszcze na oryginał.
No i tutaj mamy oryginał. I zobaczcie to. Podstawowy przyrost Feniksa wyniósł 2, plus zamek 2 i plus jeszcze Graal 2, czyli mieliśmy wtedy 6, nie? A w Horn of the Abyss, teraz sobie przełączymy na Horn of the Abyss, mamy podstawowy przyrost 1, no i zamek 1 i mamy tutaj budynek Sanktuarium Popiołów, które daje plus 1, no i mamy jeszcze Grala, tak? Sanktuarium Popiołów to jest taki dodatkowy budynek, który właśnie został wprowadzony w Horn of the Abyss, aby trochę zrekompensować to, że jakby Hota zabrała ten dodatkowy silny przyrost Feniksów, ale nie daje on plus 2, tylko dodatkowego jednego Feniksa w tygodniu. No i oczywiście, żeby wybudować to Sanktuarium Popiołów, no to rzecz jasna musimy posiadać wir ognia. Jaka jeszcze została wprowadzona zmiana, jeżeli chodzi o same Feniksy? Może w ulepszonej wersji nie, ale w bazowej wersji w modyfikacji Horn of the Abyss została zabrana im całkowita odporność na magię ognia i teraz on posiada tylko redukcję obrażeń z magii ognia o 50%. Uważam, że było to bardzo dobry i wręcz konieczny ruch, bo patrząc jakby na cenę tej jednostki, przejdźmy sobie teraz do oryginału, no to zobaczcie, macie jednostkę 18-18, która ma 15 prędkości i jest odporna na wszystkie czary magii ognia, czyli można po prostu nią latać, ona jest bardzo szybka, spamować Armagedonem całą mapę, nie? Po prostu Firebird w tym wykonaniu był bardzo, bardzo potężny. Więc tak, podsumowując zmiany, jeżeli chodzi o Firebirda, to został zmieniony koszt samego budynku, został zmieniony przyrost i została zabrana mu odporność w podstawowej wersji na magię ognia. Zredukowane to do 50% redukcji obrażeń. Także tak, dość dużo zmian właśnie jeżeli chodzi o samego Firebirda. Przejdźmy sobie może teraz jeszcze do Grala. Jeżeli chodzi o Grala, no to Graal we Wrotach Żywiołów daje nam dostęp do wszystkich zaklęć. W wersji oryginalnej wyglądało to w taki sposób, że mieliśmy po prostu dostęp do wszystkich czarów w grze. Jakby tak. Oczywiście musieliśmy mieć mądrość na poziomie eksperckim, żeby mieć te czary, no ale po prostu dawał wszystkie czary, jakie są dostępne w grze. Niezależnie tak naprawdę od gildii, jaką mamy rozbudowaną, nie? Po prostu dawał wszystkie czary. A w modyfikacji Horn of the Abyss zostało to zmienione, zostało to osłabione. No i tutaj dostajemy wszystkie niezbanowane czary, ale w zależności od poziomu gildii, jaki mamy zbudowany. Czyli jeżeli będę miał gildię magów poziom 1 lub 2, no to dostanę tylko wszystkie czary od poziomu 1 do 2, tak? No a tutaj jakby nawet jak miałem gildię magów poziom 1 w The Shadow of Death, no to dostałem i tak wszystkie czary, nie? Spróbujemy sobie podbić ją.
Dobra, i tutaj zobaczcie teraz, wejdziemy jeszcze raz do zamku. No i mamy dostęp do wszystkich czarów, nie? Zobaczcie. Żywiołak ognia, żywiołak ziemi, implozja, no dosłownie wszystko, wszystko, wszystko. Także tak to wyglądało. No też dość mocny nerf w sumie tego Grala, no bo musimy dodatkowo zbudować sobie gildię poziom 5, a i tak w sumie nie dostajemy wszystkich czarów, bo tylko te, które są dostępne, niezbanowane. Normalnie w Confluxie, no zobaczcie, no tu mam Armagedon, ja nie powinienem mieć. Zmiany jeszcze, jeżeli chodzi o rusałki. Za chwilę wam pokażę. Rusałka to jest w ogóle potężna jednostka pierwszego poziomu, ze względu na to, że lata i jest bardzo szybka, w ulepszonej wersji oczywiście, i powstrzymuje kontratak. Możemy super nią walczyć. Zobaczcie, w bazowej wersji, w oryginale, po prostu 1000 sztuk złota i nic więcej, nie? Czyli już pierwszego dnia mogliście mieć ulepszone piksy, mieć sprite'y. To jest po prostu, to było zbyt silne. I też w modyfikacji Horn of the Abyss zostało to zmienione. I żeby teraz mieć ulepszoną piksę, zobaczcie, jak jakby moderzy z Hoty doceniają siłę tej jednostki. Musimy nie tylko kupić ogród życia, ale musimy także kupić gildię magów poziom 1. Jakby okej, ta gildia magów poziom 1 w ogóle nam nie wadzi, bo i tak musimy ją kupić do pozostałych jednostek. No ale cóż, wydłuża to jakby naszą drogę do tej jednostki. Także to jest kolejny duży nerf, nie tylko przyrosty, nie tylko zmiana, jeżeli chodzi o Grala, no ale także zmiana, jeżeli chodzi o magiczną latarnię tutaj. Dobrze, ja wam odpalę teraz mapę całą, no i porównamy sobie, jak te tereny wyglądają. Cóż, mówiłem wam o nowych obiektach. Nowe obiekty, jakie pojawiły się dla tego terenu wyżyn właśnie w modyfikacji Horn of the Abyss, to są między innymi takie ruiny. To jest taki troszkę odpowiednik krypty, a ja wam to pokażę może w taki sposób. Dobra, ja wam to pokażę w taki sposób, bo to odkrywa trochę jeszcze terenu. No i patrzcie, to wygląda w taki sposób. Są tutaj lisze rozstawione, są kościeje, są szkielety, są zjawki i są upiory. To był akurat mniejszy rozmiar, ale dostaliśmy 3000 sztuk złota i jeszcze zobaczcie, odkrywa nam jak dużo terenu, nie? Także to jest naprawdę taki kolejny fajny obiekt, który został wprowadzony, dedykowany właśnie dla tego terenu wyżyn. Ten obiekt generuje się też, kojarzę, tylko na wyżynach. I to jest chyba obiekt przekopiowany z Heroes 2. W Heroes 2 był taki obiekt i możemy sobie kupić za 1000 sztuk złota 2000 expa, nie? Także bardzo fajnie, 2000 expa w bardzo dobrej, atrakcyjnej cenie.
Jeszcze chciałem wam pokazać dwa obiekty, ale nie wiem, czy one się tutaj wygenerowały. Ok, a więc podsumowując, mamy dostęp do ruin, czyli jakby obiektu takiego alternatywnego dla krypty, który dodatkowo odkrywa trochę terenu. Mamy dostęp do chatki wędrowca, która podbija nam losową umiejętność drugorzędną, a także dostęp do źródełka, które daje nam +1 szczęścia i plus 600 ruchu do zakończenia dnia. Dobrze, moi drodzy, jakie tutaj jeszcze zmiany zostały dokonane, jeżeli chodzi o wrota żywiołów? Magiczna strzała dla ciele i ognista ścianka dla luny. Widać, jakie dokładnie zadają obrażenia. Przyrost ognistych ptaków i feniksów zmniejszony z 2 do 1, to już omówiliśmy. Dodano nowy budynek Sanktuarium Popiołów, no to też już mówiliśmy, który właśnie daje nam tego dodatkowego feniksa. Koszt wiru ognia został zmieniony. Poprawiono wyświetlanie się ulepszanego wiru ognia. O, ja za chwilę wam właśnie porównam ekrany miasta, jeszcze sobie porównamy. Poprawiono odgłosy dla ognistego ptaka. Odporność na magię ognistego ptaka obniżono ze 100% do 50% na magię ognia. Budowla ulepszonej magicznej latarni wymaga teraz ogrodu życia. Świetlista zorza polarna pozwala uczyć się zaklęć wedle poziomu rozbudowanej gildii magów w mieście, to co powiedziałem. Koszt żywiołaków umysłu został podniesiony z 750 do 950 za jednego. Koszt żywiołaków magii został podniesiony z 800 do 1250 za jednego. Koszt ognistych ptaków został podniesiony z 1500 do 2000 za jednego. Zobaczcie, 1500 to było jak pół anioła, nie? Bo anioł 3000. Koszt Feniksu został podniesiony w złocie z 2000 do 3000. Feniks kosztował tylko 2000. Był tańszy niż anioł jeszcze, nie? Bohaterka Luna zwiększa siłę strzały ognia o 25%, nie o 100%. Poprawiono animację żywiołaków umysłu. Poprawiono portrety Luny, to mogliście już zauważyć, Ciele oraz Dżelara. Dobrze, porównamy sobie teraz te ekrany miast. To sobie rozbudujemy wszystko. Przejdziemy sobie tutaj. Op. Jakie tutaj zmiany rzucają się w sumie w oczy? To jest ekran w Horn of the Abyss, a tutaj mamy ekran w oryginale. Okej, widzę, że przy żywiołaku powietrza zostało trochę zmian dokonanych, góry się zmieniły. W Hocie te góry nad żywiołakami powietrza są takie bardziej, możemy zauważyć, spiczaste, takie zaostrzone tutaj, nie? W oryginale tego nie ma. Tutaj są bardziej takie, ta góra jest taka zaokrąglona. Po lewej stronie widzimy, że jest zdecydowanie więcej cienia, jeżeli chodzi o oryginał. Tutaj zobaczcie, jak jest ciemno przy tych drzewach, nie? A w Horn of the Abyss zostało to rozjaśnione tutaj. Magazyn zasobów został też przeniesiony trochę. Tak. Jakby bardziej przesunięty w lewo. Zostało dodane to sanktuarium popiołów.
Okej, szkoda, że Kapitolu nie zmienili. <laughs> W sumie. Dobrze, moi drodzy, w tym materiale to by było na tyle. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak wam podoba się nowy Conflux w modyfikacji Horn of the Abyss. Oczywiście poza zmianami w balansie należy też docenić tutaj te zmiany wizualne, które myślę są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i co? Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Siema!